Rozdział 7. Dom na końcu świata. Zaczęło sypać już w nocy i do rana śnieg zdążył przykryć grubą warstwą białego puchu stojące na parkingu przed kościołem samochody, w tym malucha Magdy, do którego zapas benzyny gromadziła od tygodnia, mając w planie wyprowadzkę. Na dwie tury zniosła do samochodu wszystkie swoje bagaże, czując nieprzyjemnie ściskające ją za gardło wzruszenie, jakby miała na sobie węża boa, a nie zwykły wełniany golf. Wrzuciła klucze od mieszkania do skrzynki na listy, tak jak z Leszkiem mieli umówione. Jednak już ani jedna łza nie wymknęła jej się spod powiek. Widać, wylała wszystkie, choć sądziła, że jest taka dzielna. Wcisnąwszy walizki i torby na tylne siedzenie małego Fiata w kolorze dojrzałego banana, z bagażnika w większej części wypełnionego kołem zapasowym i szpargałami nie wiadomo do czego służącymi, wygrzebała zmiotkę i starannie odgarniała śnieg z dachu i przedniej szyby. Jednak wciąż nowe płatki zasypywały omiecione miejsca, upodabniając odśnieżanie do pracy Syzyfa. Jakimś cudem po 20 minutach intensywnego machania szczotką samochód był gotowy do drogi. Kaszląc silnikiem, brzęcząc karoserią i klekocząc poluzowanymi zderzakami, ruszył przed siebie przez zasypane śniegiem ulice zabytkowego centrum Wrocławia w stronę wyjazdu z miasta, aby zawieźć Magdę do jej nowego domu i nowego życia. Ona sama nie była do końca przekonana, czy podjęła słuszną decyzję, lecz na odwrót było już za późno. Innego wyjścia zresztą nie miała. Chociaż wycieraczki pracowały pełną parą, widoczność i tak pozostawiała wiele do życzenia. Dopiero po pół godzinie Magda doturlała się do wylotu z miasta. Ruch na szczęście był zerowy, bo to przecież sobota i godzina dość wczesna na dodatek. W tym miejscu autobusy komunikacji miejskiej kończyły bieg i dalej jezdni nie odśnieżano. Nawierzchnię przez noc całkowicie zdążył pokryć biały puch, a jadące samochody jedynie go ubiły, tworząc coś na kształt gigantycznej ślizgawki. Ograniczyła prędkość do 40 kilometrów i pilnie wytężała wzrok, usiłując dojrzeć cokolwiek przed maską samochodu. Rozpościerające się po obu stronach drogi, pokryte śniegiem pola, zlewały się z bielą szosy. W innej sytuacji klełaby w żywy kamień, może nawet by zawróciła, lecz teraz była nawet zadowolona z tych ekstremalnych warunków pogodowych. Przynajmniej nie myślała o niczym innym, tylko o tym, jak jechać, żeby nie wylądować w przydrożnym rowie kołami do góry. Jeszcze wieczorem obawiała się, że wyprowadzka z Wrocławia może okazać się trudniejsza, niż sobie zaplanowała. Była prawie pewna, że znowu się poryczy. Ślizgawica i zamieć śnieżna okazały się bardzo dobrym lekarstwem na jej problemy. Jedyną rzeczą, o której mogła teraz myśleć, była fatalna pogoda. Przy każdym gwałtowniejszym naciśnięciu na hamulec lub gaz autem rzucało na boki i groźba poślizgu zaglądała jej w oczy.
Roztrząsanie podłości byłego już męża, litowanie się nad własnym losem, losem porzuconej i zdradzonej kobiety, mogło mieć fatalne następstwa. Po niemal 2 godzinach koszmarnej jazdy najpierw minęła parterowe domki zatopione w przysypanych śniegiem ogrodach, a po chwili tablicę drogową z napisem Henryków, co utwierdziło ją w przekonaniu, że prawie dotarła na miejsce. W lewo droga prowadziła na stację kolejową, na wprost majaczyły pośród sypiących z nieba płatków śniegu piętrowe kamieniczki Henrykowa, stojące po obu stronach ulicy Henryka Brodatego. Między nimi znajdowała się brama do budynków byłego opactwa cystersów, gdzie w jego części mieściła się szkoła, w której Magda otrzymała posadę nauczycielki języka niemieckiego. Droga na prawo wiodła do Starego Henrykowa i stamtąd do Świątnik. Michalska z wyczuciem skręciła kierownicę i samochód posłusznie wjechał w śnieżne koleiny pozostawione na drodze przez jakiś traktor. Maluch turlał się powoli, zagubiony pośród bieli, jakby ktoś zawiesił go we wnętrzu szklanej śnieżnej kuli, owego bibelotu, którym lubią bawić się dzieci. Mimo intensywnej pracy wycieraczek przez okna samochodu nie było widać ani drogi, ani pobocza, jakby ktoś zarzucił na samochód białe prześcieradło. Jechała coraz wolniej i wolniej, aż nagle auto zabuksowało kołami w śnieżnej zaspie, której nie dostrzegła w porę przed maską. Jasny gwint. Tylko tego brakowało. Wymamrotała pod nosem, wściekła i przemarznięta do szpiku kości, bo ogrzewanie po drodze przestało działać. Nie pierwszy raz zresztą. Wysiadła z samochodu i trzasnęła drzwiami. Wśród śnieżycy nie widziała czubka własnego nosa, a wpadające do oczu kłujące jak szkło płatki śniegu wyciskały łzy, które ciurkiem leciały po zimnych jak lód policzkach. Dobrze, że się nie pomalowałam, pomyślała wkurzona na cały świat. Mrużąc powieki, rozejrzała się w poszukiwaniu nie wiadomo czego. Nie mogła rozpoznać okolicy. Gdzieś w pobliżu powinno być skrzyżowanie i droga do Świątnik, lecz przez gęsto sypiące z nieba płatki śniegu, jakby ktoś rozdarł pierzynę, niczego nie mogła dostrzec. Tylko drzewa rosnące przy drodze, a za nimi bezkresne pola. Okolica wyglądała dziwnie obco, jakby była w tym miejscu po raz pierwszy w życiu. Zabłądziłam. Jasny gwint. Jęknęła, czując narastające przerażenie. Jeśli nikt nie będzie tędy przyjeżdżał, to na tym cholernym wygwizdowie szlag mnie trafi w ciągu godziny. Nie miała jednak zamiaru poddać się bez walki i sięgnęła pod siedzenie po saperkę, którą Leszek wcisnął tam na takie właśnie okoliczności. Odkopanie malucha z zaspy, w którą zarył przodem, przekraczało jednak możliwości techniczne niewielkiej łopatki i siły fizyczne Magdy.
Po godzinie pracy, kiedy nie dawała już rady machać saperką, cisnęła ją za siebie i kopnęła kilka razy Bogu ducha winne tylne koło. Wybawienie pojawiło się już po kilku minutach, akurat w momencie, gdy Michalska zamykała samochód na klucz, aby na piechotę, brnąc po kolana w śniegu, wrócić do Henrykowa i tam szukać pomocy. W mlecznej bieli dostrzegła światła wolno zbliżającego się samochodu. Nadjeżdżał od strony ciepłowodów, o ile Magda nie pobłądziła. Machając rękami i podskakując, aby jej nie wziął za bałwana ulepionego przez dzieci, wybiegła naprzeciw. Było to całkowicie zbyteczne, bo drogę i tak całkowicie zatarasował jej samochód. Polonez zatrzymał się w bezpiecznej odległości, a z jego wnętrza wynurzył się wysoki i dobrze zbudowany, żeby nie powiedzieć masywny mężczyzna, okutany białym kożuchem uszytym na wzór noszonych przez żołnierzy radzieckich pod Stalingradem. Brnął przez śnieg w wysokich do połowy łydek zimowych butach. Szyję od mrozu chronił wełnianym szalikiem w szkocką kratkę, a pod pachą ściskał pedałówkę, jak powszechnie mówiono na małą męską torebkę, będącą szczytem mody w ostatnim sezonie. Spojrzał na Magdę przez szkła okularów w grubej oprawie bystrymi, szarymi oczami, a widząc jej zagubienie, uśmiechnął się życzliwie. Coś się stało? Guma? Wypytywał z daleka. Magda rozłożyła bezradnie ręce i spojrzała wymownie na pryzmę śniegu, która uwięziła jej auto. Ugrzęzłam w zaspie, odparła z rozbrajającym uśmiechem na skostniałej z zimna twarzy. Próbowałam się wykopać, lecz nie dałam rady. Mężczyzna podszedł bliżej i krytycznym spojrzeniem błyskawicznie ocenił sytuację. W tym miejscu zawsze tworzy się niebezpieczna zaspa i tylko traktor może przejechać bez problemów, oznajmił ze znajomością rzeczy, przypatrując się rozmiarom śnieżnego kopca, który uwięził autko Magdy. Ale ja też sobie poradzę, zapewnił ją z szerokim uśmiechem na mięsistych, mocno czerwonych, zapewne z mrozu ustach. Wytargał z bagażnika Poloneza solidną metalową szuflę na długim trzonku i kilkoma sprawnymi ruchami odkopał fiacika. To niesprawiedliwe, pomyślała z zazdrością Magda, widząc, z jaką łatwością sobie poradził z pryzmą śniegu. Nam Bozia tyle siły nie dała. Chcesz czy nie, musisz prosić faceta o pomoc. Dlatego nami rządzą. Właściwie to dokąd pani jedzie? Zapytał nieco zasapany, zaróżowiony na twarzy z mrozu i wysiłku, kończąc odgarnianie śniegu. Do Świątnik. Uniosła rękę, aby wskazać kierunek, ale przez wpadające do oczu wirujące jak oszalałe płatki śniegu nadal nie dostrzegała drogi. Skoro tam, to bezpieczniej będzie, jeśli wezmę panią na hol, oświadczył mężczyzna, nie czekając, aż Magda mu cokolwiek wskaże. Przy wjeździe do wsi czyha jeszcze jedna taka śnieżna niespodzianka i z całą pewnością ten śmieszny samochodzik w niej utknie. Jego głos był tak stanowczy, że Magda nawet nie próbowała oponować, wierząc mu na słowo.
Otrzepał nogawki spodni i dół kożucha ze śniegu, wrzucił szuflę z powrotem do bagażnika, wyciągnął stamtąd linę i sprawnie, jakby nic innego nie robił przez całe życie, zamocował hol. Stojąc bez ruchu na kształt śnieżnego bałwana, Magda przyglądała się jego wprawnym ruchom. Wysoka, masywna postać budziła zaufanie, a przede wszystkim nadzieję, że poradzi sobie w każdych okolicznościach. No to możemy jechać, zawołał, wciskając się za kierownicę. Aha, a do kogo w tych świątnikach pani jedzie? Zapytał, wychylając się zza drzwi. Z wyrazu jego twarzy z łatwością wyczytała, że on chętnie jej pomoże, bo ona jest bardzo ładna. Uśmiechał się życzliwie i przyglądał przy tym badawczo, jakby oceniał towar stojący na sklepowej półce. Jego stalowe oczy, skryte za okularami, zapalały się życzliwym blaskiem, a na ciemnych, starannie ostrzyżonych włosach osiadły drobniutkie płatki śniegu, powiększając dyskretną siwiznę, którą miał przypruszone skronie. Czapki nie włożył, aby fryzury sobie nie popsuć. Ja w zasadzie to do siebie, bąkała. Nie bardzo wiedziała, jak powinna określić swoją sytuację, bo przecież dziadek już nie żył, więc nie do niego jechała. Pod numer 24 do domu świętej pamięci Stefana Surzyńskiego. Był moim dziadkiem. Wyjaśniła pospiesznie, odzyskując grunt pod nogami. A, to pani jest tą krewną, która odziedziczyła dom na skraju wsi. Wyraźnie się ucieszył. Ja jestem tutaj naczelnikiem gminy, to wszystko wiem. Nazywam się Majer, Jerzy Majer. Przedstawił się, wyskakując z samochodu i wyciągnął rękę, zdjąwszy mimo mrozu rękawiczkę. Magda Michalska. Podała mężczyźnie swoją dłoń, zimną jak sopel lodu, bo nie wiadomo kiedy i gdzie posiała rękawiczki. Boże, jaka pani przemarznięta! Wykrzyknął szczerze zatroskany. Niech pani wskakuje za kierownicę i jedziemy. Ja drogę znam. Po kilku minutach jazdy, podczas której jadący przodem Polonez kilka razy wyciągał przywiązanego liną boksującego w śniegu malucha, podjechali na skraj wsi. Położona w dolinie, cała była zasypana na biało. Wprost ku niebu z kominów ciągnęły szare wstęgi dymu. Mimo wczesnej pory niektóre okna jaśniały ciepłym blaskiem lamp. Świeży biały puch zaiskrzył się tysiącami gwiazdek w blasku reflektorów. Magda spoglądała z nostalgią na rozrzucone luźno przy drodze chałupy, przystrojone białymi czapami, otoczone szczerbatymi płotami, majaczące niewyraźnie pośród wirujących płatków śniegu sypiących z nieba niczym noworoczne konfetti.
Nic się tutaj nie zmieniło, westchnęła z zachwytem. Wciąż tak samo uroczo jak za czasów mojego dzieciństwa. Jakby czas stanął w miejscu. Ostrożnie manewrując kierownicą i pedałem hamulca, sunęła w dół za białym polonezem. Kiedy minęli zabudowania po lewej stronie, skręcili w boczną dróżkę, gdzie za betonowym mostkiem rozpiętym nad wąskim strumykiem stała chałupa dziadka Stefana Surzyńskiego, zwanego przez wszystkich Mrukiem. W tym miejscu droga się kończyła. Dalej ciągnęły się już tylko pola, a za nimi las. Majer, nie gasząc silnika, wyskoczył z samochodu, z trudem otworzył zawianą do połowy białym puchem bramę wjazdową, a w zasadzie jej nędzne resztki, i podholował malucha z Magdą w środku aż pod sam dom. Ale tutaj wszystko zasypało? Wykrzyknął, gdy wysiadła i po raz kolejny sięgnął po szuflę do bagażnika. Zaraz odkopiemy wejście. Kiedy Majer energicznie odrzucał śnieg sprzed chałupy, Magda rozejrzała się ciekawie po podwórku. Nie była tutaj od czasu studiów na wrocławskim uniwerku. Później wyszła za mąż. Na wakacje jeździli z Leszkiem do Mielna albo w Karkonosze, włócząc się od schroniska do schroniska. Dawno tutaj nie zaglądałam. Westchnęła cichutko, czując wyrzuty sumienia, że zaniedbywała dziadka. Ale on o niej pamiętał i zapisał jej ten dom w testamencie. Drzewa w sadzie, które kiedyś były tak niskie, że dzieci rwały owoce prosto z gałęzi, wyrosły przez te lata niczym pierwotna puszcza. Kamienna cembrownia głębokiej, stojącej pod wysoką lipą studni, przechyliła się ze starości, bo nikt jej nie naprawiał. Ściany stodoły groziły zawaleniem, a jej ogromne wrota otwarte na oścież ukazywały ziejące pustką wnętrze. Magda domyśliła się, że jeśli nawet dziadek kiedykolwiek coś w niej trzymał, to tego już tam dawno nie było. Przypomniała sobie jego słowa, że chciał coś cennego ukryć, wypowiedziane akurat nad głębokim dołem wykopanym na środku klepiska tej stodoły. Gotowe! Zawołał Majer, przerywając rozmyślania Magdy nad tajemnicą, którą głęboko skrywał jej dziadek i być może jeszcze głębiej zakopał. Może pani wchodzić! Otrzepał kożuch i nogawki spodni ze śniegu i wyraźnie oczekiwał na zaproszenie do środka. Dziękuję panu bardzo, oznajmiła ze szczerą wdzięcznością. Gdyby nie pan, to na tej drodze przyszłoby mi uświerknąć, dodała z bezradnym uśmiechem. Wygrzebała z torebki klucz. Stary jak dom, do którego drzwi miała otworzyć, mogący stanowić eksponat w jakimś regionalnym muzeum. Pełna obaw, skostniałymi z zimna palcami wsunęła klucz w zamek. Dał się otworzyć zadziwiająco łatwo. Zardzewiałe zawiasy, po niemieckie jak cały dom, zaskrzypiały nieprzyjemnie, niczym chichot diabła. I Magda weszła do środka. A Majer, nie czekając na zaproszenie, za nią.
Wisząca pod sufitem goła żarówka nie chciała się zaświecić, lecz dzienne światło padające z zewnątrz przez otwarte na oścież drzwi wyłowiło z mroku kwadratową sień. Wchodziło się do niej z pozostałych pomieszczeń, a wąskie drewniane schody wiodły na piętro. Znajdowały się tam jeszcze dwa pokoje i kolejne, strome jak drabina schodki na strych. Na środku sieni leżały w bezładzie resztki balustrady, potrzaskanej w drobny mak, która miała zabezpieczać przed upadkiem z góry na dół. A jednak Stefana Surzyńskiego nie zabezpieczyła, bo runął, skręcając sobie kark. Nikt tego nie posprzątał od tamtego feralnego dnia. A kto niby miał to zrobić? Pomyślała Magda, mając do siebie pretensje, że zajęta swoimi sprawami zaniedbała mruka. Otworzyła drzwi na prawo i weszła do kuchni, która odkąd sięgała pamięcią, pełniła jednocześnie funkcję salonu i sypialni, kiedy dziadek nikogo nie gościł. Powiało stęchlizną, starocią i lepkim chłodem. Temperatura z pewnością nie była dużo wyższa od tej na zewnątrz. Nieprzyjemny, zimny dreszcz przebiegł Magdzie po plecach. Jasny gwint, jaka straszna nora! Przemknęło jej przez myśl, gdy całość ogarnęła wzrokiem. W pamięci zachowała całkiem odmienny obraz tego miejsca, bardziej ciepły i przytulny. Jednak na zmianę decyzji było już za późno. Ależ tu zimno. Czy ma pan zapałki? Spytała Majera. Stał nieco zagubiony na środku pomieszczenia i z przerażeniem w oczach rozglądał się po zniszczonych sprzętach, poszarzałych ścianach, pajęczynach wiszących po kątach i śmieciach rozrzuconych po całej podłodze. Muszę napalić w piecu, dodała, widząc jego nieprzytomny wzrok. Podobnie jak Magda musiał sobie zadać pytanie, jak ona, miastowa elegantka z wyższym wykształceniem, będzie żyła w takiej ruderze. Oczywiście, proszę. Błyskawicznie wyciągnął pudełko z kieszeni kożucha. Po chwili oprzytomniał i zdecydowanym ruchem chwycił wiaderko na węgiel stojące tuż przy piecu. Przyniosę węgla, oznajmił, ruszając do drzwi. Umie pani rozpalić w piecu? Zapytał już w progu. Oczywiście. Przytaknęła, robiąc dobrą minę do złej gry. U nas w domu. Umilkła w pół słowa. Kiedyś miałam podobny. Widzę, że drewno na rozpałkę jest, a węgiel powinien być w komórce. Wołał już z sieni, sięgając po klucz wiszący na haczyku tuż przy drzwiach. Zaciskając zęby, aby się nie poryczeć z rozpaczy, widząc, w co się wpakowała, wygarnęła z pieca stary popiół, który zdążył nasiąknąć wszędobylską wilgocią. Włożyła zwiniętą w kulkę gazetę, jedną z wielu pokrywających stół zamiast serwety, poukładała z wierzchu drobne patyczki, a na nich umościła grubsze polana i podpaliła. Majer z pełnym wiadrem wrócił akurat na czas, żeby na płonących szczapach drewna poukładać czarne bryłki węgla.
Kiedy żeliwne płyty pieca rozgrzały się niemal do czerwoności, po kuchni rozeszło się przyjemne ciepło. To ja już nie będę pani przeszkadzał, bąknął zakłopotany Majer, nie doczekawszy się zaproszenia, by usiadł. Musi się pani oswoić z nowym domem. Zajrzę za parę dni, jeżeli można. Zapytał z uroczym, nieśmiałym uśmiechem, który w żaden sposób nie pasował do jego pewnej siebie postaci i kwadratowej szczęki. Magda wyciągnęła rękę na pożegnanie, którą on nie tylko uścisnął, lecz także szarmancko pocałował. Zapraszam, powiedziała ze szczerym zapałem. Czuła ogarniające ją przerażenie decyzją, którą podjęła, a Majer zdawał się jedyną ludzką istotą łączącą ją z cywilizacją i XX wiekiem, które pozostały bardzo daleko, w innym świecie.